Polskie Radio świętuje w tym roku swoje stulecie i świętuje także wprowadzając Państwa w świat podcastów, takich, które są niezależne od anten Polskiego Radia. I o jednym z takich podcastów właśnie teraz porozmawiamy. W studiu goście Grzegorz Kalinowski, Jacek Dehnel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, nie o książkach tym razem panów, ale o podcaście Mapa zbrodni. Panie Grzegorzu, to ja pozwolę sobie pana poprosić na początek o wyjaśnienie podtytułu, bo podtytuł jest analogowy.
Dlatego, że chcemy robić podcast o zbrodniach retro, ale nie zamykać się w tym najbardziej klasycznym fragmencie historii, który określany jest mianem retro, retrokryminału, czyli latach 20., 30., trochę wcześniej, tylko trochę się rozepchnąć na wiek XIX, na lata powojenne, nawet na lata wojenne, bo w czasach wojny nie tylko był heroizm, nie tylko była walka z okupantem, ale były też zbrodnie i to zbrodnie niekoniecznie popełniane przez najeźdźców. No i stąd pomysł, żeby się zamknąć w czasach analogowych, bez telefonów komórkowych, bez maili, bez całej tej cyfrowej komunikacji, która kompletnie zmienia oblicze przestępstw i charakterystykę tego, co dzieje się za plecami ofiar i złoczyńców.
Układ jest przynajmniej na razie taki, że to pan zaprasza gości do rozmowy.
Nie, my się jakby dogadujemy na takiej naszej giełdzie, jakie są tematy, co byśmy chcieli, tak.
Jest stały zespół, który wymienia się miejscem przy mikrofonie ze względu na to, jaki temat jest poruszany. Panie Jacku, oczywiście pana fascynacja tematyką jest znana ze względu na to, że i z jednej strony twórczość literacka, z drugiej strony także felietony, o których zresztą opowiadał pan stosunkowo niedawno Michałowi Nagasiowi w audycji Tu Myśliwiecka 357, te felietony wydane w tomie Tajna Warszawa na początku tego roku. To zaproszenie do podcastu z radością przyjęte? Jakoś inaczej, więcej, mocniej da się opowiedzieć o tym w tej formie podcastowej?
Nie wiem, pewnie się da, tylko trzeba być specjalistą od podcastów.
Ha.
Ja nie jestem, ja jestem specjalistą od pisania, jednak się swobodniej czuję w tej formie, którą jednak ćwiczę od 20 paru lat, więc nie to, że piszę o tajnym detektywie i międzywojennych zbrodniach tak długo, natomiast no oczywiście to jest inne medium i od tego są potrzebni specjaliści.
Od jakiegoś czasu, tak.
Ja tam jestem dochodzący, przynoszę te swoje historie z tajnego detektywa, no z innej prasy, bo z konieczności robi się kwerendę szeroko.
Mhm.
Dla mnie to jest ciekawe, bo ja na przykład nie jestem słuchaczem podcastów. Słucham podcastu męża, czyli podcastu amerykańskiego, no bo wypada, ale jestem raczej wzrokowcem, więc to nie jest moje medium, no ale to jest co innego słuchać, a co innego nadawać, w związku z tym myślę, że tutaj jakoś się to sprawdza.
Tak. Tak, ja słuchałam pierwszego odcinka waszego wspólnego i słucha się tego znakomicie. Historię znałam już właśnie z pierwszego felietonu w Tajnej Warszawie, czyli tę historię O zamordowaniu Jakuba Łabędzia. Ale do tego, co przez tajnego detektywa zostało opisane w latach 30., chociaż zbrodnia przecież z 1918, tutaj dołożyliście bardzo dużo nowych przestrzeni. Patrząc na pana Grzegorza, również bardzo doceniam powoływanie się na język babci, bo kilka razy się powtarza, moja babcia mówiła tak, moja babcia mówiła tak, więc gdybym mogła zapytać, oczywiście nie zdążymy opowiedzieć tej historii, nie ma takiej potrzeby, bo odsyłamy do podcastu, ale co to jest za historia, gdzie zaczynamy? To jest jednak pierwszy odcinek Mapy zbrodni.
Zaczynamy w klubie dla filatelistów.
A no właśnie. W którym?
Czyli wydaje się, że to jest takie miejsce, gdzie nobliwi panowie, a przynajmniej tacy, którzy wywołują takie emocje jak na grzybobraniu, przychodzą i wymieniają się pocztowymi markami. Chyba że byłby jakiś błękitny Mauritius, to jeden drugiego może ukatrupić. A tu okazuje się, że klub dla filatelistów wcale nie jest miejscem giełdą zbieraczy pocztowych marek, tylko jest szulernią, która działa pod patronatem niemieckiego wywiadu i tajnej policji.
I też to jest o tyle ciekawe, że dwie osoby w odstępie kilkunastu lat zostają zamordowane w podobnym środowisku, w środowisku szulerów.
Mhm.
Obie są bardzo zamożne, bardzo skąpe i obie odjeżdżają spod tej samej kamienicy, chociaż wydaje się, że nie ma żadnego innego powodu, żeby wiązać te dwa przestępstwa. No ale to jest takie fatum ciążące nad tym miejscem. Kamienica stoi na rogu na rogu Mokotowskiej i Placu Trzech Krzyży. A więc jest to takie miejsce na mapie, które zresztą dalej istnieje, bo ta akurat kamienica przetrwała, co oczywiście nie jest takie częste. Bardzo często, kiedy rozmawiamy o zbrodniach międzywojennych, mówimy również o przestrzeni, która nie istnieje, nie tylko o ludziach, którzy umarli, i nie mówię tylko o denatach, ale również o wszystkich świadkach, ale też ta przestrzeń, o której opowiadamy, zupełnie się zmieniła przez II wojnę światową oczywiście, ale również przez powojenne wyburzenia, przez wielkie projekty budowy bloków itd., itd.
Tak. Tak, ja cały czas mam w pamięci felietony z Tajnej Warszawy również, bo jakoś mi się rymuje oczywiście ten podcast z tą książką. I tam z kolei z jednej strony nawiązania także do Tajnego Detektywa i to, jak znakomity grafik, który przygotowywał tę oprawę graficzną, to przygotowywał, te kolaże wszystkie, a z drugiej strony właśnie ta nieistniejąca Warszawa. Chociaż nie tylko Warszawa, bo mapa będzie obejmowała różne miejsca. Już jest drugi odcinek podcastu Mapa zbrodni i tym razem Poznań.
Odcinek poznański, aczkolwiek na ulicę Litewską w Warszawie też zajrzymy i to będzie miało kluczowe znaczenie dla całej sprawy, chociaż to tylko będzie taki krótki przelot przez Warszawę, bo większość wydarzeń będzie się działa przy ulicy Mickiewicza w Poznaniu i tu głównym narratorem będzie Marcel Woźniak, pan doktor Marcel Woźniak, bo Marcel doktoryzował się z Tyrmanda. No i stąd w jednym z odcinków oczywiście zajrzymy do tej Warszawy, która była bliższa Tyrmandowi, czyli Paramonow i jego zbrodnie i sposób, w jaki trafił, no, można nawet powiedzieć, do kanonu kultury, może nie tyle polskiej, co kultury knajacko-warszawsko-podwórkowej jako bohater pieśni o słynnym mordercy.
Tak, ja teraz jeszcze przypominam sobie, że przecież w tej historii w pierwszym odcinku pojawia się antybohater o takim przezwisku Blady Józek, który to Blady Józek no, mógłby być bohaterem legend i nie wiem, czy się nie pojawia w jakichś warszawskich legendach taka postać.
W warszawskich nie, natomiast Wiesław Dymny napisał piosenkę dla piwnicy pod baranami 5,5 Bladego Józka.
No to... Mhm. Jest piosenka, tak. Tutaj jest tylko jeden, ale wystarczy, prawda?
Była też piosenka francuska Blady Niko. No ale Niko to nie Józef.
<laughs> Chciałam panów zapytać o dalsze plany. Panie Jacku, czy coś już można zdradzić z tego, co jeszcze z pana udziałem się pojawi?
Ja tam jestem tylko dochodzący, mamy jakieś poplanowane rzeczy, ale...
<laughs> Tak, to piękne sformułowanie dochodzący pojawia się już drugi raz.
Tak, ale to nie ja decyduję, po prostu podrzucamy sobie rozmaite pomysły, też żeby pokazywać, jak
Jasne.
Jak to nie ja decyduję?
te...
Pan wrzuca atrakcyjny temat, my się cieszymy i dokładamy do tego całą resztę z radością.
Nie, natomiast fajnie jest o tyle, że niektóre z tych przestępstw się wzajemnie naświetlają i one tworzą pewne całostki, czy w obrębie jednego miasta, czy właśnie są z rozmaitych miast, ale opowiadają o podobnych sprawach.
Tak.
I myślę, że to jest coś, co będzie procentowało, że no i jeśli się łowi dosyć szeroko, to można znaleźć takie ciekawe pary.
Myślę, że to jest w ogóle też ciekawe, jeśli chodzi o tego typu opowieści, także w takim właśnie takiej perspektywie historycznej, że oczywiście nawiązujemy do bardzo popularnego nurtu i w podcaście, i w ogóle w działalności chociażby internetowej, czyli true crime, ale także seriale dokumentalne i bardzo wiele tego typu tytułów powstaje.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony tutaj mamy także opowieść o danym momencie w historii Polski i nie tylko, o tych właśnie pewnych zależnościach, no i też historię społeczną, historię codzienną. To wszystko tutaj jest i tak, i to są bardzo, bardzo bogate opowieści, tak.
Kto rządził, co wtedy grano w radiu, na gramofonach, patefonach. Mówiąc o hazardzie w Warszawie, nie sposób nie wspomnieć o hazardzie w Sopocie, w Copot i nie zastanowić się, ilu było samobójców, a ile nieszczęśliwych wypadków i co się tak naprawdę działo w Alei Samobójców i na Molo.
Mhm. Słynne molo.
Kolejny odcinek, który nagrywaliśmy, to były zbrodnie okultystów i satanistów.
Prawdziwe lub nieprawdziwe, ale to się zobaczy. Natomiast na pewno prawdziwy był taki szał i mania satanistyczno-okultystyczna w prasie lat 30. głównie, wczesnych latach 30. No i tutaj jest o czym opowiadać.
Mimo że nie było kapel speed, death i metalowych, a jednak był rynek.
Nie było na kogo zrzucać odpowiedzialności <laughs> za deprawowanie.
No oczywiście na Żydów przede wszystkim, ale skoro akurat niektóre tytuły prasowe nie chciały na Żydów, no to szukały innych możliwości i sataniści byli bardzo dobrzy.
Nie no, oczywiście, tak. Rozumiem, tak. To
Żydowska kapela death metalowa przed wojną to byłoby coś, na co czekaliby chłopcy z ONR.
Czyli się okazuje, że Satanic Panic wcześniej była w Polsce niż w Stanach.
O! Chcę jeszcze przypomnieć, że oprócz naszej dwójki, oprócz doktora Marcela Nowaka, ja podkreślam doktora Marcela, no bo teraz sami doktorzy są, to teraz są sami doktorzy, mamy kampanię wyborczą, w której jest wyścig doktorów, więc nie idźmy tą drogą.
Także autora powieści kryminalnych. <laughs> Nie idźmy tą drogą, panie Grzegorzu.
No dobrze, dobrze, nie idźmy tą drogą. Monika Piątkowska, autorka fantastycznej monografii o przedwojennym półświatku, zbrodniach, kasiarzach, grandesach.
No właśnie.
Też liczymy bardzo mocno na jej wkład. I Bartosz Paluszkiewicz, człowiek, który sprawi, że po tych programach, może po pierwszym nie, ale będziemy chodzili trochę głodni, bo Bartosz jest specjalistą od przedwojennej kuchni, szynków, restauracji, lokali, ale w pierwszym spotkaniu zaskoczył nas rozmową o Herr Kalcie i Mr. Brownie, parze katów przedwojennych, oficjalnych, o ich ciężkiej, odpowiedzialnej pracy, a także o osobnikach, których wysyłali na tamten świat. Dość mrożąca w krew w żyłach opowieść.
Warto jeszcze wspomnieć, że pojawia się jeszcze jeden głos w tych odcinkach, to znaczy głos, który jest głosem w pewnym sensie z przeszłości, to znaczy cytuję informacje prasowe, które opowiadają o wydarzeniach, o których wy mówicie także.
Tak, bo archiwum Polskiego Radia jest bogate i biedne zarazem, bo im dalej w las, tym więcej drzew, ale na początku jest ich naprawdę niewiele.
Mhm.
Trudno znaleźć cokolwiek sprzed wojny. Stąd musimy ten głos przedwojenny, radiowy preparować i Maciek Walecki jest w tym mistrzem. Dołączy jeszcze jeden głos. Andrzej Szozda będzie czytał headliny sprzed lat. Będzie nas wprowadzał i wyprowadzał z programu. No i to jest cała nasza ekipa. W najbliższym odcinku z udziałem pana Jacka. Pan Jacek zgłosił temat klubu pedofilskiego z Poznania.
Czyli znowu Poznań.
Po kolei, po tym drugim.
Są tam pewne tradycje.
I a propos tych tradycji, to ja zaskoczę teraz Państwa i zaskoczę w podcaście, bo my zrobimy taki link, połączymy kropki z teraźniejszością. Spożywałem wieczerze z biskupem Pecem, ale nie śniadałem.
Mhm. Mapa zbrodni przestępstwa analogowego świata to podcast, na który dzisiaj zapraszamy. Grzegorz Kalinowski, Jacek Dehnel. Dziękuję bardzo za to spotkanie w audycji Tu Myśliwiecka 357. No i odsyłam Państwa na stronę podcasty.polskieradio.pl.
Dziękujemy.